Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P and P, czyli pytania i podpowiedzi na niebieskiej ścianie. Dzisiaj dwa pytania. Pierwsze, związane z filmem moim, kiedy opowiadam o tym, jak odkryłem, że mam siostrę po latach, która urodziła się martwa, ale wierzę w to, że jest moją siostrą i że no, zwyczajnie mamy ze sobą kontakt i y, przez obcowanie świętych modlimy się za siebie nawzajem i że za nią powiedziałem, że odprawiam zawsze w dzień zaduszny mszę świętą. I stąd zrodziło się pytanie pierwsze. Y, Pani Mirosława Syska pisze do mnie. Szczęść Boże, słyszę, że ojciec odprawia mszę świętą za swoją siostrę. Dlatego mam pytanie, czy za dziecko, które po urodzeniu zmarło, też trzeba zamawiać mszę świętą? Od kapłanów słyszałam, że nie. To jest oczywiście bardzo delikatna, osobista sprawa. Każdy z nas to w jakiś niepowtarzalny sposób przeżywa taką tragedię, bo po ludzku to jest jakoś tragedia, chociaż wierzymy, że Pan Bóg przyjmuje takie niewinne istoty, niewinne dzieci do siebie. I może stąd zrodziło się w kapłanach takie myślenie, że nie potrzeba zamawiać za nią mszy świętej. Pamiętam kiedyś rozmowę z ojcem Feliksem, który był tomistą i miał takie poukładane myślenie, jak on na, w jakiejś innej kwestii powiedział takie zdanie, czy y, trzeba? A on mówi, nie trzeba, ale można. Hmm? Nie wiem, czy trzeba zamawiać mszę świętą. Może też bym był na stanowisku tych księży, że nie ma takiej konieczności, ale mogę zamawiać mszę świętą. Dlaczego? Dlatego, że chcę się modlić za tę osobę, że chcę się razem z nią właśnie przez obcowanie świętych modlić, że no właśnie, to jest miejsce spotkania. Msza święta to jest miejsce błogosławione. To nie jest tylko rytuał taki, że właśnie coś tu odkupujemy, coś tam, coś tam. Jestem daleki od takiego myślenia. To jest ofiara Jezusa Chrystusa, w której uczestniczymy. I wierzymy, że ci, którzy odeszli już z tego świata, też w tej ofierze uczestniczą.
W jaki sposób, trudno powiedzieć. Tak samo jak my mamy wątpliwości, na ile uczestniczymy fizycznie, na ile uczestniczymy duchowo, jak mocno jesteśmy sercem zaangażowani. I tym bardziej przed nami jest zasłonięte też to, jak inni, właśnie nasi bracia i siostry, są zaangażowani w przeżywanie mszy świętej przez obcowanie świętych. I ja zamierzam do końca mojego życia, dokąd tylko będę mógł odprawiać mszę świętą, zamierzam modlić się i spotykać z moją siostrą w dzień zaduszny yy, yy, z taką wdzięcznością yy, za jej życie, za to, że mam siostrę, bo mi się całkiem, jak już mówiłem w tym Wantedzie, życie zmieniło, jak odkryłem, że mam siostrę, bo mieć siostrę to jest całkiem co innego, jak jej nie mieć. Ja byłem z domu, gdzie fizycznie jest nas trzech braci i nie doświadczaliśmy, co to znaczy mieć siostrę. A to odkrycie duchowe jakoś mnie otworzyło w nowy sposób. Także czy trzeba? Nie wiem, może nie trzeba, może się zgadzam właśnie z tymi kapłanami, ale czy można, czy warto? No to zależy od tego, co my mamy w sercu i jak chcemy wyrażać naszą miłość. I może przy okazji drugie pytanie dotyczące kierownictwa duchowego. Ja mówiłem też o tym, że no właśnie, sam nie miałem nigdy takiego kierownika duchowego z prawdziwego zdarzenia. Mówiłem też, że pierwszym zawsze kierownikiem duchowym jest Duch Święty. No i stąd padło pytanie, a czy anioł stróż może być takim kierownikiem duchowym? Zostaję przy tym samym stanowisku, że pierwszym zawsze kierownikiem jest Duch Święty, jest Bóg, jest Jezus, jest Ojciec. I jeżeli ktoś jest kierownikiem duchowym, czy to będzie człowiek, czy to będzie anioł, jak to jest pytanie, tylko ze względu na tego, który jest pierwszym kierownikiem duchowym. Zasłuchany w wolę Bożą, w to, co Bóg myśli, jaki jest zamysł. Potrzebujemy tego drugiego człowieka też, tej drugiej osoby, może lepiej tak powiedzieć, który czy która nam pomoże w tej drodze. Jeżeli mamy coś do przejścia, właśnie chcemy się rozwijać duchowo i stoimy przed pokonaniem jakiegoś etapu kolejnego w naszym życiu i potrzebujemy towarzysza. Widzimy w księdze Tobiasza, że Tobiaszowi młodemu towarzyszy Archanioł Rafał. Dlaczego miałby nam nie towarzyszyć nasz anioł stróż? Nie wyklucza jednak Kierownictwo anioła stróża, kierownictwa też jakiegoś kapłana czy człowieka, który zna się na życiu duchowym, a tym bardziej nie pomijamy w tym nigdy kierownictwa duchowego Ducha Świętego, czyli samego Pana Boga. Życzę powodzenia w rozwijaniu się duchowym, w rozwijaniu się też w miłości, czy to będzie dotyczyć naszego życia, rozwoju duchowego, czy to będzie dotyczyć miłości do innych, czy tutaj, z którymi żyjemy na tym świecie, czy już z tymi, którzy odeszli z tego świata, a z którymi mamy więź przez obcowanie świętych. Bardzo polecam zawierzenie się i prowadzenie samemu Panu Bogu i w tych, i w tych kwestiach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!